Dzień dobry, witam wszystkich. Myślę, że w te trudne czasy, które przeżywamy, potrzebujemy jak najbardziej wzmocnić naszą wiarę. I dlatego chcę podzielić się świadectwem. To nie moje osobiste świadectwo, ale świadectwo innej kobiety. Ta kobieta chciała zobaczyć owoc w swoim życiu, taki sam, który apostołowie mieli w ich życiu. Modliła się o to i Bóg powiedział jej, że to będzie wymagało posłuszeństwa. I w modlitwie powiedziała Bogu, że jest na to gotowa. Pewnego dnia jechała z pracy do domu i Duch Święty powiedział jej: jedź do sklepu, zrób zakupy i szczególnie kup mleko. Ta kobieta pomyślała, no to jest dziwne, ale była posłuszna, jak obiecała Bogu, i pojechała, zrobiła zakupy, nawet gdy nie potrzebowała nic naprawdę w sklepie. I po drodze ze sklepu Duch Święty powiedział jej: jedź do tego domu i oddaj rodzinie, która tam mieszka, wszystkie zakupy, które <laughs> zrobiłaś. Kobieta była bardzo zdenerwowana. Myślała, że ludzie powiedzą, że ona jest szalona, że zwariowała. Ale była posłuszna, zapukała do tego domu w drzwi i drzwi otworzył mężczyzna. Ta kobieta była bardzo zdenerwowana. Powiedziała: wiem, że to wygląda dziwnie, ale Bóg powiedział mi przywieźć wam te zakupy i szczególnie mleko. A mężczyzna zaczął płakać i powiedział, że w tym czasie było bardzo trudno dla niego. Nie dostał zapłaty, nie miał żadnych pieniędzy, miał rodzinę i małe dziecko o 6 miesięcy i to dziecko płakało zawsze, bo było głodne. I ten mężczyzna z żoną modlili się, żeby Bóg przynajmniej dał im to mleko dla dziecka. I właśnie Bóg tak odpowiedział na jego modlitwę. Chcę wszystkich nas zachęcić, dlatego że Bóg odpowiada na modlitwę i Jego odpowiedź zawsze jest gotowa. Ale także my powinniśmy być gotowi. Powinniśmy być posłuszni, dlatego żeby On mógł nas wykorzystać dla Jego planu i dla Jego celu. I Czasami ja i ty jesteśmy odpowiedzią na czyjąś modlitwę. Zachęcam wszystkich modlić się o wszystko, o duże rzeczy, o małe rzeczy i być posłusznymi Bogu i słuchać Ducha Świętego i zobaczyć Jego cuda w naszym życiu.